Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym materiale weźmiemy sobie pod lupę dwa mikrofony, które może i kosztują podobnie oraz nagrywają dźwięk bardzo podobnie, ale reprezentują troszeczkę dwie różne szkoły nagrywania filmików na YouTube'a. Dziś porównamy sobie SPC Gear SM900T, czyli dosyć już długo obecną na rynku konstrukcję ugruntowaną solidnymi recenzjami, ze stosunkowo nowym modelem SM950T, który zrywa z wieloma przyzwyczajeniami i chciałoby się rzec stagnacją na rynku tanich mikrofonów dla YouTuberów i streamerów oraz prezentuje coś, myślę, nie tylko nowego, ale także ciekawego. Wracając może do tego pierwszego. SM900 prezentuje bardzo już wszystkim, myślę, znany design od wielu, wielu lat, który możemy zauważyć na przykład w bardzo podobnej formie w Novoxie NC1 i żeby nie było, nie ma w tym absolutnie niczego złego. Po prostu po latach, szczególnie dla recenzenta, który widzi takich samych mikrofonów już kilka albo kilkanaście w życiu, staje się on minimalnie monotonny. Zgoła inaczej sprawa ma się w przypadku najnowszego mikrofonu od SPC, czyli SM950, gdzie nie dość, że mamy do czynienia z odświeżonym designem, którego nie widziałem jeszcze chyba w żadnym innym mikrofonie, to jeszcze dzięki zakrytemu topowi mikrofonu udało się tutaj zmieścić dodatkowy przycisk wyciszania, który szczególnie dla początkujących streamerów, którzy jeszcze nie ogarniają za bardzo skrótów klawiszowych, którzy nie ogarniają makr i tak dalej, może być naprawdę bardzo przydatną i niezawodną opcją. Jest ten przycisk też sparowany z diodą w środku samego mikrofonu, która zależnie od tego, czy jest on wyciszony, czy nie, świeci albo na czerwono, albo na niebiesko. W kwestii zbieranego dźwięku oba mikrofony prezentują się z grubsza tak samo. Nawet na stronie producenta możemy przeczytać, że mamy tutaj do czynienia z dokładnie tą samą kapsułą zbierającą dźwięk w zakresie od 18 do 21 tysięcy Hz z SPL na poziomie 135 dB, co dla osób, które nie siedzą aż tak bardzo w temacie, jest bardzo dobrym wynikiem jak na mikrofony w tej klasie cenowej. Często konkurencyjne mikrofony mają na przykład tę samą budowę, która, jak mówiłem, jest dosyć popularnym designem używaną od wielu lat, aczkolwiek w środku, zależnie od mikrofonu i od marki, mogą siedzieć najróżniejsze przetworniki i na przykład o bezpośredniej konkurencji tego mikrofonu, której wielu z Was pewnie nawet teraz używa, znalazłem informację, że przechwytuje dużo węższe pasmo dźwięku od 30 do 18 tysięcy Hz, no co jest całkiem sporą różnicą i też ma troszeczkę niższe SPL na poziomie tylko 130 dB. Tutaj nie wiem, czy używać słowa tylko albo aż, generalnie jest to jakaś różnica, aczkolwiek nie aż tak bardzo spora. W zestawie z SM900T otoczone sporą warstwą pianki znajdują się wszystkie elementy potrzebne do poprawnego użytkowania mikrofonu, takie jak koszyczek czy mały biurkowy statyw. Po złożeniu wygląda to mniej więcej tak, natomiast mi zdecydowanie bardziej podoba się design mocowania SM950 bądź SM900 bez literki T w nazwie, z którymi w zestawie dostajemy takie ramię mikrofonowe i to nie byle jakie ramię, ponieważ mamy tutaj wbudowany kabel USB typu B, dzięki któremu możemy najzwyczajniej w świecie podłączyć mikrofon. Kabel jest bardzo solidnie, jak tutaj możecie zauważyć, schowany w przęsełku tego ramienia, dzięki czemu nie wyróżnia się, nie trzeba go przyczepiać rzepami, jak w przypadku nawet znacznie droższych statywów. Generalnie mamy znacznie prostszą sprawę z ogarnięciem kabli przy tym. Takie ramię, jak już pewnie wielu z Was o tym wie, przyczepia się na taki zacisk do biurka, to się dokręca tutaj. No i dzięki temu, że całe okablowanie mamy wbudowane w samo ramię, to wystarczy tylko włożyć mikrofon na koszyczek, nakręcić tutaj na śrubę i odpowiednio ustawić sobie mikrofon oraz go oczywiście podłączyć. I to w zasadzie byłoby na tyle z całego procesu montażu. Oprócz tego w zestawie z modelem bez literki T w nazwie dostajemy jeszcze pop filtr, który jest całkiem ok wykonany, jest oczywiście dwuwarstwowy i mamy tutaj, jak możecie zauważyć, logo SPC na obu stronach. Wystarczy tylko, że taki pop filtr przykręcimy sobie do ramienia z mikrofonem i mamy już naprawdę całkiem profesjonalnie wyglądający setup. Oczywiście można to zrobić od dołu, żeby on aż tak bardzo nie wystawał w kadrze. I moim zdaniem osobie w SPC, która wymyśliła, żeby cały ten design sprzedawać jako jeden zestaw, należy się ogromna podwyżka, bo wszystko to jest zrobione w tak dopracowany sposób i wszystko to nie sprawia wrażenia ani robionego na siłę, ani jakiegoś super taniego, że mamy tutaj tak naprawdę pełen zestaw, którego potrzebuje początkujący youtuber bądź streamer, żeby zacząć nagrywać filmiki. Oczywiście w każdym przypadku to jest indywidualne, ale tutaj mamy, myślę, że pełen zestaw, którego potrzebujemy na przykład do streamingu gier. Rozwiązanie z literką T w nazwie, które jest tańsze chyba o 50 zł, jest o tyle gorsze, że ono stoi bezpośrednio na biurku i mamy tutaj standzik, który nie dość, że się może troszeczkę chybotać, możemy go na przykład popchnąć, to jeszcze zauważcie, że kiedy tutaj macie na biurku klawiaturę, tutaj macie myszkę, to tak naprawdę ten mikrofon znajduje się dosyć daleko od Was. Nie dość, że pewnie będzie zajmował dosyć sporą część kadru na kamerce, będzie Wam zasłaniał dosyć sporą część monitora, to jeszcze nie będzie zbierał aż tak dobrego dźwięku, jak mikrofon, który znajdowałby się mniej więcej w takiej odległości od ust. Dlatego też moim zdaniem dla streamerów nie ma lepszej opcji niż ten mikrofon, który możemy sobie, niezależnie czy z popfiltrem, czy nie, ja go na razie wykręcę, możemy dać sobie bezpośrednio przy ustach, dzięki czemu tutaj mamy dwie wolne ręce, które możemy sobie bezpośrednio do myszki i klawiatury przypisać i nic nam tutaj nie wadzi, ja mogę sobie przełożyć rękę, popisać coś na klawiaturze, wrócić tutaj, a dzięki temu, że jest tutaj koszyczek antywstrząsowy, który jest dodawany chyba do wszystkich mikrofonów, które obecnie sprzedaje SPC, to każde uderzenie w biurko, każdy ruch na klawiaturze bądź uderzenie myszką jest mniej odczuwalny dla widzów przez sam mikrofon, ponieważ jakby on tak po prostu leżał na biurku, to niestety to jest dosyć słyszalne, a w tym momencie, jak możecie zauważyć, on sobie powiedzmy, że lewituje na gumeczkach, dzięki czemu dosyć fajnie to jest zrobione i tak naprawdę w większości profesjonalnych mikrofonów pojemnościowych jest zastosowane dokładnie takie rozwiązanie, jak mamy w tym mikrofonie za bądź co bądź no mniej niż 400 zł. Jedyna moja uwaga, jeżeli chodzi o to ramię, to to, że jest ono, jak widzicie, no dosyć małe. Tutaj macie do porównania sobie moje ramię z Rode'a, które jest no troszeczkę wyższe, ale no umówmy się, to ramię, które trzymam teraz w ręce bez mikrofonu, kosztuje tyle, co ten mikrofon, koszyczek, popfiltr i to ramię razem wzięte. Do mniejszych biurek myślę, że jak najbardziej taka opcja to świetna decyzja, tylko no pamiętajcie, że z boku sobie raczej tego nie zamocujecie, tylko po waszej stronie biurka. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję obu tych mikrofonów, to nie mam zbyt wielu tak naprawdę powodów do narzekania. Jedyna rzecz, która mnie zawsze boli w tym tańszym segmencie cenowym mikrofonów, i to jest niestety niezależne od marki, a bardziej zależne od tego, że te mikrofony są po prostu tanie, to jest to, że brakuje mi praktycznie we wszystkich mikrofonach do 400 zł portu mini jack na odsłuch, dzięki któremu moglibyśmy sobie tutaj po prostu podłączyć słuchawki i słyszeć to, co przechwytuje mikrofon na żywo, móc sobie to monitorować. Na przykład podczas live streamów to jest naprawdę lifesaver w wielu przypadkach, kiedy mikrofon zaczyna na przykład szumieć, bądź jakoś źle przechwytywać dźwięk, nie wiem, jest uszkodzony czy coś, bądź ma luźny kabel, to można to od razu wychwycić i nie widzimy na czacie co chwilę tylko napisu mikro, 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 mikro. Kontynuując to, co mówiłem, bardzo czekam, aż SPC wypuści jakiś mikrofon na rynek właśnie z opcją odsłuchu na mini jack i na pewno jeżeli taki by się pojawił, to nagrałbym dla Was recenzję. Myślę, że najlepszym elementem charakteryzującym całą główną serię mikrofonów od SPC jest to, że kupując jeden produkt dostajemy tak naprawdę cały zestaw, który jest nam potrzebny do operowania z mikrofonem. Nie musimy niczego dokupować, dostajemy statywik, dostajemy koszyczek, bądź dostajemy ramię z kablem i koszyczek oraz też pop filtr i wystarczy, że rozpakujemy to wszystko z pudełka i skręcimy ze sobą i mamy bardzo funkcjonalny setup audio, którego tak naprawdę nie trzeba ustawiać, wystarczy podłączyć i działa. Za zestaw z SM900 z koszyczkiem, ramieniem i pop filtrem, czyli ten bardziej bogaty, przychodzi nam zapłacić 349 zł, natomiast za zestaw z SM950 przychodzi nam zapłacić 399. Czy jest to dobra cena? Moim zdaniem jak najbardziej, ponieważ oba te mikrofony w tych bogatszych zestawach naprawdę bardzo mocno stoją na nogach akcesoriami, które dołączane do zestawu są warte, myślę, że spokojnie ponad stówę, a nawet w tej troszkę uboższej wersji mikrofonów z dopiskiem T w nazwie, ten mikrofon przechwytuje dźwięk lepiej niż jego bezpośrednia konkurencja, a jest o 30 zł tańszy i jeszcze dostajemy w zestawie to i to. Moim zdaniem niezależnie czy weźmiemy ten mikrofon czy ten, dostajemy zestaw all-in-one, który wystarczy, że odpakujemy, podłączymy i będzie działać. Wybór pomiędzy tymi dwoma mikrofonami jest naprawdę bardzo trudny, ale patrząc na to, że tutaj mamy moim zdaniem przynajmniej ładniejszy design i zdecydowanie bardziej wyróżniający się oraz przycisk wyciszenia, który może nie wiem, czy powinien znajdować się na górze mikrofonu, ja bym raczej go dał gdzieś tutaj, ale tutaj też jest ok. Wydaje mi się, że ten mikrofon jest lepszym wyborem, a ten troszeczkę bardziej budżetowym. Natomiast oba te mikrofony z całego serca mniejszym twórcom na YouTubie bądź Twitchu bardzo polecam, jeżeli szukają rozwiązania jednocześnie wszechstronnego i względnie taniego w tych trudnych, pandemicznych czasach. To by było na tyle, moi drodzy, w tym materiale. Jeżeli się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Mówię do Was Cezary Dominiak, pseudonim CDX. Dziękuję za uwagę. Cześć!